Witam po krótkiej przerwie w dwieście czterdziestej siódmej części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, w której pochylę się nad tekstem artykułu autorstwa doktora Jakuba Bożydara Wiśniewskiego pod tytułem Etyka gospodarcza jako refleksja nad jakościowym potencjałem działalności ekonomicznej. I oczywiście przypominam, że można wspierać kanał i jego autora w doskonaleniu się, w rozwijaniu, w inwestycji w jego prężny rozwój poprzez dane w opisie, poprzez dobrowolne wpłaty, donacje, które ostatnimi czasy naprawdę mnie zaskakują, bo lawinowym skokiem rosną wysokości tych wpłat i jestem wam za to bardzo wdzięczny, bo gdyby nie wy, nie mógłbym teraz nadawać poprzez nowy sprzęt tak naprawdę i montować tych audycji. Zbudowałem całe stanowisko komputerowe i niedługo będę je prezentował tutaj na kanale, jak tylko skończę montaż. Jeszcze potrzebuję kilku drobnych elementów. Można dokonywać wpłat na trzy sposoby: poprzez przelew na konto, poprzez PayPala i poprzez wpłatę na portfel bitcoinowy. Zaczynajmy. Ilościowa potęga kategorii ekonomicznych. Wolny rynek można zdefiniować jako obszar wieloaspe- wielkoskalowej współpracy społecznej opartej na produktywnej specjalizacji i podziale pracy. Jako taki posługuje się on trzema głównymi narzędziami: własnością prywatną, pieniądzem i rachunkiem ekonomicznym. Jednym z głównych wątków teorii ekonomii jest opis działalności, która w najbardziej zaawansowanym stopniu łączy użycie powyższych trzech narzędzi, służąc wycenie tytułów własności w kategoriach monetarnych i dokonywaniu ilościowo ścisłych transakcji z ich udziałem. Innymi słowy, warunkiem niezbędnym gospodarczo racjonalnej alokacji różnorodnych zasobów jest możliwość sprowadzenia owych zasobów do jednorodnej skali wartości wymiany opartej na liczebnikach głównych. Można by więc w tym kontekście zasugerować, że podstawowe kategorie ekonomiczne, takie jak zysk i strata, mogą pełnić rolę kluczowego zwornika wielkoskalowej współpracy społecznej w dużej mierze dzięki temu, że są one wolne od komplikacji natury jakościowej, niesprowadzalnych do wspomnianego wyżej wspólnego mianownika. Ponadto skuteczność owych kategorii jako kluczowych, efektywnościowych sygnałów wydaje się niezależna od intencji, jakie przyświecają osobom używającym ich do zarządzania konkretnymi zasobami. Według klasycznego sformułowania autorstwa Adama Smitha, zysk jest świadectwem skutecznego zaspokojenia cudzych potrzeb, zaś najlepszą motywacją do jego osiągnięcia jest dbałość o interes własny.
Armen Alchian rozszerza powyższą obserwację, sugerując, że proces swobodnej konkurencji rynkowej premiuje tych, którzy działają tak, jakby dążyli do maksymalizacji zysków, niezależnie od tego, czy tego rodzaju maksymalizacja jest w istocie celem świadomie podejmowanej przez nich strategii biznesowej. Mamy tu więc do czynienia z sytuacją, w której ilościowo ścisła porównywalność skuteczności rezultatów pozwala na niezajmowanie się jakościową nieporównywalnością skuteczności odnośnych intencji. Podsumowując, unikatowa efektywnościowa wartość kategorii ekonomicznych zdaje się wynikać z ich stricte ilościowej i konsekwentnej orientacji. Przyjmując jednak, że owe kategorie stanowią kluczowe narzędzie wielkoskalowej współpracy społecznej, można zastanawiać się, czy ich domniemana niezależność od kwestii natury jakościowej nie może odbić się negatywnie na jakości owej współpracy. Być może to głównie z tego rodzaju refleksji wynika konfliktowe postrzeganie relacji między celami ekonomicznymi a celami etycznymi, gdzie te pierwsze mają stanowić główny element podejścia ilościowo-instrumentalnego, zaś te drugie podejścia jakościowo-autotelicznego. Innymi słowy, być może to głównie z tego rodzaju refleksji bierze się traktowanie maksymalizacji zysku jako celu, w najlepszym razie amoralnego, a w najgorszym razie moralnie podejrzanego. Tymczasem, co postaram się wykazać poniżej, trudno o bardziej odległy od prawdy obraz rzeczy. Jakościowy potencjał kategorii ekonomicznych. Choć kategorie ekonomiczne, takie jak zysk i strata, są same w sobie moralnie neutralne, tego samego nie można powiedzieć o kontekście instytucjonalnym i kulturowym, w którym są one omawiane, umiejscowione i wykorzystywane. Jeśli na przykład, jak zostało to przedstawione powyżej, widzieć w nich jedno z głównych narzędzi złożonej rynkowej współpracy, wówczas nabierają głęboko normatywnego charakteru. Współpraca owa nie może bowiem istnieć w oderwaniu od bezwarunkowego szacunku dla bardzo konkretnego zestawu etycznych wartości i przymiotów charakteru, zarówno regulatywnych, jak i konstytutywnych. Na poziomie konstytutywnym wymaga ona kategorycznego poszanowania takich wartości jak wolność osobista, własność prywatna, swoboda działania, swoboda zrzeszania się czy swoboda wymiany dóbr i usług. Na poziomie regulatywnym wymaga natomiast powszechnego uznania dla przymiotów charakteru, takich jak pracowitość, odpowiedzialność, wiarygodność, odwaga, umiejętność zawierania kompromisów czy skłonność do podejmowania zdrowej, pokojowej rywalizacji. Wynika stąd, że zysk i strata są kategoriami jakościowo niejednorodnymi, nabierającymi konkretnego charakteru w zależności od normatywnego otoczenia, w jakim zostaną osiągnięte. Równie niejednorodna okazuje się kategoria efektywności, której obiektywnym miernikiem ma być zyskowność danego przedsięwzięcia.
Czymś innym jest efektywność rynkowego przedsiębiorcy zaspokajającego potrzeby ogółu suwerennych konsumentów w ramach uczciwej konkurencji z pozostałymi przedsiębiorcami, a czymś zupełnie innym efektywność politycznego przedsiębiorcy dążącego do zajęcia uprzywilejowanej pozycji wskutek otrzymania monopolistycznych przywilejów bądź ekskluzywnych zadekretowanych politycznie kontraktów. Pierwszy z powyższych typów efektywności wyłania się z konkurencji o charakterze kooperacyjnym, służącej wspólnemu odkrywaniu najskuteczniejszych metod rozwiązywania problemu rzadkości dóbr, podczas gdy drugi z nich wyłania się z konkurencji o charakterze eliminacyjnym, służącej siłowemu redystrybuowaniu rzadkich dóbr w swoim kierunku. O ile skutecznym w drugim tego słowa znaczeniu można być nawet w najbardziej prymitywnych gospodarczo warunkach, o tyle skutecznym w pierwszym tego słowa znaczeniu można być wyłącznie, mając dostęp do narzędzi ekonomicznych typowych dla rozwiniętych gospodarek rynkowych. Inaczej rzecz ujmując, ilościowo-instrumentalna użyteczność takich kategorii ekonomicznych jak monetarne zyski i straty może się w pełni zmaterializować wyłącznie w odpowiednim jakościowo autotelicznym otoczeniu. Ekonomiczna efektywność nie tylko nie wchodzi w żaden immanentny konflikt z eteryczną zasadnością, ale jest wręcz jej naturalnym następstwem. W takim zaś stopniu, w jakim wchodzi z nią w konflikt, działa w sposób autodestrukcyjny i zatraca swój jakościowo unikatowy charakter. Z przedsiębiorczości rynkowej staje się przedsiębiorczością polityczną, niszcząc tym samym potencjał gospodarczy danego społeczeństwa i jego etyczne fundamenty, jak również jego potencjał etyczny i jego gospodarcze fundamenty. Ekonomia i etyka jako bliźniacze siły napędowe rozwoju społecznego. Aby lepiej zrozumieć wzajemne zależności między ekonomicznymi a etycznymi aspektami rozwoju społecznego i niemożliwość ich oderwania od siebie, jak również generowane przez nie pozytywne sprzężenie zwrotne, warto zastanowić się nad naturą najbardziej spektakularnych momentów w historii owego rozwoju. Pierwszą konstatacją przychodzącą na myśl w kontekście tego rodzaju dociekań mogłoby być to, że kluczowe momenty wyznaczają w tym przypadku trzy wielkie rewolucje: neolityczna, przemysłowa i informacyjna. Wszystkie one związane były z jakościowymi skokami w produkcyjnym potencjale ludzkości, choć każda z nich wykorzystywała nieco inne źródło owego potencjału. Rewolucja neolityczna była związana przede wszystkim z przekroczeniem pewnego kluczowego progu specjalizacji i podziału pracy. Rewolucja przemysłowa z przekroczeniem pewnego kluczowego progu akumulacji fizycznego kapitału, natomiast rewolucja informacyjna z uzyskaniem kluczowej roli przez kapitał wiedzy, umożliwiający nadawanie kapitałowi fizycznemu jakościowo nowych form i wartości.
Choć tego rodzaju konstatacja wydaje się słuszna, to jeśli powyższe rewolucje zrozumieć wyłącznie lub przede wszystkim jako rewolucje gospodarcze, jest ona jednocześnie fundamentalnie niekompletna. Gospodarczy wymiar owych rewolucji był bowiem, a przynajmniej wiele na to wskazuje, w kluczowy sposób połączony z poprzedzającym go przyczynowo wymiarem intelektualnym. Można zatem powiedzieć, że rewolucyjne nagromadzenia innowacji ekonomicznych zdają się zawsze następstwem równie rewolucyjnych nagromadzeń innowacji ideowych, w tym przede wszystkim innowacji etycznych. Najtrudniej naturalnie zbadać tego rodzaju powiązanie w odniesieniu do rewolucji neolitycznej, z czego mamy najmniej danych, w przypadku której nie mamy do dyspozycji żadnych dokumentów pisanych, ani kronik. Zapis archeologiczny, zwłaszcza w wymiarze artystyczno-symbolicznym, sugeruje jednak, że porzucenie łowiecko-zbierackiego trybu życia na rzecz stałego osadnictwa związane było z zasadniczo kulturową zmianą w zakresie postrzegania pozycji człowieka w relacji do świata natury. Po czym nastąpiła kolejna rewolucja rolnicza, agrarna. Wydaje się, że u późnopaleolitycznego człowieka coraz silniejsza stawała się świadomość, że stoi on ponad światem natury i w związku z tym zamiast biernie z niej brać, może ją również czynnie udomawiać i produktywnie przekształcać. Aby jednak ze świadomości tej mogły wynikać konkretne i skuteczne działania, jej istotnym elementem musiało być silne przywiązanie do konkretnych wartości etycznych i przymiotników, przymiotów charakteru, takich jak wstrzemięźliwość umożliwiająca odraczanie bieżącej konsumpcji, zmiany preferencji czasowej w celu podejmowania długofalowych projektów produkcyjnych, inwestycji, czy też odpowiedzialność i wiarygodność umożliwiające relatywnie wielkoskalową współpracę przy tego rodzaju projektach. Dopiero wykształcenie się kultury opartej na powyższych wartościach zaowocowało na tyle zaawansowaną specjalizacją i podziałem pracy, że ludzkość zdołała wkroczyć na jakościowo nowy poziom społecznego bytowania. O dużo bardziej precyzyjną i mniej spekulatywną rekonstrukcję historyczną można się pokusić w kontekście rewolucji przemysłowej. Wiele wskazuje na to, że i w jej przypadku mamy do czynienia z bezprecedensowym jakościowym skokiem gospodarczym, którego niezbędnym warunkiem była wcześniejsza jakościowa zmiana na poziomie ideowym. W wymiarze duchowym przyczyniły się do niej indywidualistyczne tendencje protestantyzmu, w wymiarze filozoficznym elokwentna artykulacja przez myślicieli Johna Locke'a i Richarda Overtona koncepcji niezbywalnych jednostkowych praw naturalnych, w tym przede wszystkim praw własności prywatnej. W wymiarze ekonomicznym równie elokwentna artykulacja przez Adama Smitha i Adama Fergusona, koncepcji niewidzialnej ręki i ładu spontanicznego, oddolnego i wreszcie w wymiarze geograficznym pojawienie się dziewiczej przestrzeni nowego świata.
którą mogła zasiedlić i skolonizować ściśle mm, samowyselekcjonowana grupa imigrantów gotowych na stworzenie społeczeństwa w jak największym stopniu opartego na wyżej wymienionych prawach i koncepcjach, chcących uwolnić się od wpływów, od zasięgu oddziaływania, od władzy i pewnego rodzaju kontroli swoich rodzimych lewiatanów, swoich jednostek administracyjnych, centralnych, swoich państw, co przetarło również szlaki dla gotowych do wdrażania podobnego modelu społecznego w Starym Świecie. Dopiero na gruncie wszystkich powyższych uzupełniających się i wzmacniających nawzajem wpływów ideowych mogła ukształtować się nowa klasa społeczna pełnowartościowych przedsiębiorców rynkowych, zdolnych do przeobrażenia nagromadzonych na przestrzeni wcześniejszych stuleci inwencji naukowych w gospodarcze innowacje. Po raz pierwszy w historii ich wysiłki w tym zakresie nie były wówczas tłamszone w zarodku, ale szeroko doceniane i imitowane, adaptowane. Ponownie widać tu zasadniczą zależność między etycznym kontekstem miękkich instytucji, a jakościowym potencjałem kluczowych narzędzi i kategorii ekonomicznych. Istnieją powody, aby sądzić, że dokonująca się obecnie tak zwana rewolucja informacyjna również stworzy pole dla nowych, korzystnych przemian etycznych, które w jeszcze większym stopniu wyzwolą jakościowy potencjał tego kluczowego wyrazu działalności ekonomicznej, jaką jest rynkowa przedsiębiorczość. Jedna z najpopularniejszych i najszerzej przyjętych definicji przedsiębiorczości obecnych w specjalistycznej literaturze opisuje przedsiębiorcę jako właściciela kapitałowych struktur produkcji działającego w warunkach niepewności przyszłości. Im zatem dynamiczniej i bardziej nieprzewidywalnie zmienia się gospodarka, a właśnie w ten sposób można opisać gospodarkę przechodzącą przez okres rewolucji informacyjnej, tym bardziej kluczowa jest w niej rola przedsiębiorców. Stąd z kolei wynika, że w tego rodzaju warunkach wszyscy uczestnicy współpracy rynkowej premiowani są za myślenie o sobie w kategoriach świadomych, właścicieli osobistego kapitału ludzkiego oraz inwestorów zainteresowanych stałym pomnażaniem jego unikatowej wartości produkcyjnej. Konsekwentne przyjmowanie takiej postawy wymaga zaś aktywnego działania na rzecz wykształcenia w sobie wielu cech i kultywowania wielu wartości typowych dla etosu przedsiębiorcy. Innymi słowy, w obrębie gospodarki opartej na wiedzy, przedsiębiorca staje się coraz w większym stopniu centralnym uczestnikiem procesów ekonomicznych, zaś szeregowy pracownik otrzymuje szansę stawania się w coraz większym stopniu przedsiębiorcą. Oba te zjawiska stwarzają ogromne możliwości, ale też stawiają znaczne wyzwania natury etycznej. Warto przyjrzeć się im bliżej, aby w pełni zrozumieć potencjał drzemiący w społeczeństwie przedsiębiorców oraz warunki jego maksymalnej realizacji.
Etyczne możliwości i wyzwania społeczeństwa przedsiębiorców. W poprzednich akapitach starałem się wykazać, że powszechny wzrost dobrobytu zawsze idzie w parze z wielkoskalową współpracą społeczną. Ta z kolei związana jest z wzrastającą złożonością działalności ekonomicznej, ta natomiast z coraz bardziej pogłębioną refleksją etyczną. Tego rodzaju refleksja jest nierozerwalnie związana z powyższymi. Przyjmuje często formę odrzucania fałszywych alternatyw, uświadamiania sobie, że to, co dotychczas uchodziło za przeciwne moralności, w rzeczywistości może jej w znaczący sposób służyć. Przykładowo wielkim etycznym krokiem naprzód dokonanym przez opinię publiczną w czasach rewolucji przemysłowej było uświadomienie sobie, że pokojowe zabieganie o interes własny, zwłaszcza w formie działalności ekonomicznej, jest moralne z tego względu, iż opiera się na harmonizacji interesu własnego z interesem cudzym, gdzie żaden podmiot na tym nie traci, gdzie nie idziemy drogą po trupach do celu, z czym wiązała się konkluzja, że z moralnie słusznego charakteru tego rodzaju działalności wynika również jego unikatowa efektywność. Konkluzja ta głosiła, że najskuteczniejszym sposobem zaspokajania interesu własnego, traktowanego jako cel sam w sobie, jest jak najskuteczniejsze zaspokajanie cudzych interesów. Ręka rękę myje. Kooperacja zawsze służy obu stronom wymiany, transakcji, interakcji handlowej, traktowanych jako równoprawne cele same w sobie. Tym samym w ramach działalności ekonomicznej na wolnym rynku znikać miała opozycja między byciem środkiem a byciem celem, między skutecznością a sprawiedliwością i między własną korzyścią a szacunkiem dla bliźniego, ku chwale tych stanowisk, które były związane z duchowością, z klerem, z kościołem katolickim. Możliwości kreatywnego znoszenia innych tego typu pozornych opozycji wydają się jeszcze większe w obrębie gospodarki opartej na wiedzy, charakterystycznej dla okresu rewolucji informacyjnej. Gospodarka ta, napędzana w przeważającym stopniu innowacyjnością i przedsiębiorczością, pozwala na przykład do pewnego stopnia na zatarcie granicy między produkcją a konsumpcją, a tym samym również między dobrami konsumpcyjnymi a czynnikami produkcji. Tak zwany pracownik umysłowy odprężający się na przykład przy partii szachów ładuje jednocześnie intelektualne akumulatory. Rozgrywka szachowa rozwija umysł, strategiczne myślenie, łączy w odniesieniu do niego i przypisanej mu struktury produkcji elementy dobra konsumpcyjnego i produkcyjnego. Inwestuje w siebie poprzez nią. Podobnie jest na przykład w przypadku przedsiębiorcy, który odbywa na jachcie podróż dookoła świata, w ramach której zdobywa wiedzę na temat różnych miejsc i buduje na jej bazie plany rozwoju przedsiębiorstwa, a także wzbogaca swoją, swoje własne zasoby intelektualne i wiedzę na temat kultur, na temat klimatów, na temat ludności na różnych szerokościach geograficznych, dzięki czemu Z ka- każdego dnia staje się bardziej obywatelem świata, wyzbywa się łatek narodowościowych, a staje się kosmopolitą otwartym na mnogość różnych spojrzeń, na mnogość różnych punktów widzenia i kultur. Inaczej rzecz ujmując, umiejętne budowanie lub konserwowanie swojego kapitału ludzkiego pozwala w innowacyjny sposób realizować odwieczny cel łączenia przyjemnego z pożytecznym. Skuteczna realizacja owego celu wymaga jednak pogłębionej refleksji etycznej na temat przymiotów i przywar, takich jak pracowitość, lenistwo, zapobiegliwość i marnotrawstwo wraz z ich wzajemnymi powiązaniami. W szerszej zaś perspektywie refleksji na temat tego, w jaki sposób przekuwać pozorne przywary w rzeczywiste przymioty, a moralną słabość w źródło moralnej siły. Refleksji takiej można przy tym oczekiwać zarówno od myślącego w sposób przedsiębiorcy szeregowego pracownika, jak i od klasycznego przedsiębiorcy, właściciela firmy, któremu powinno leżeć na sercu stworzenie struktury motywacji zdolnej do uczynienia jego podwładnych refleksyjnymi w powyższym sensie. Inną charakterystyczną cechą gospodarki opartej na wiedzy, która domaga się jakościowego skoku w zakresie namysłu etycznego nad ekonomicznym potencjałem złożonych podmiotów rynkowych, jest coraz ważniejsza rola osób, które choć z uwagi na swoje wysoce specjalistyczne kwalifikacje zajmują w poszczególnych firmach wysokie stanowiska, nie należą do kadry kierowniczej. Do obowiązków przedsiębiorców stojących na czele danej spółki należy między innymi monitorowanie efektywności jej pracowników. W momencie jednak, gdy specjalizacja i podział pracy przekracza pewien kluczowy poziom, wspomniani przedsiębiorcy nie są już w stanie oceniać efektywności wysoko wyspecjalizowanych pracowników według ściśle technicznych kryteriów danej dyscypliny, gdyż sami nie posiadają i nie są w stanie posiąść stosownej specjalistycznej wiedzy. W takich sytuacjach konieczne staje się poszerzenie dyskrecjonalnych kompetencji wspomnianych specjalistów w zakresie dysponowania środkami firmy i mierzenie ich efektywności, nie według ściśle określonych kryteriów technicznych, ale zgodnie z uniwersalnym kryterium ekonomicznym, jakim jest zyskowność. Tym samym owi specjaliści awansują z kategorii pracowników najemnych do kategorii przedsiębiorców pełnomocników, proxy entrepreneurs, co bezpośrednio konfrontuje ich, podobnie jak właścicieli danej spółki, z koniecznością przewidywania niepewnej przyszłości i w odniesieniu do danych rynkowych. Ciemną stroną tego rodzaju zwiększonej autonomii wśród pracowników wysokiego szczebla jest pokusa nadużycia. W związku z tym warunkiem niezbędnym wykorzystania potencja- pozytywnego potencjału przedsiębiorców pełnomocników jest zwiększenie w firmowej strukturze produkcji roli kapitału etycznego, relacji zaufania między właścicielami spółki a tymi jej najemnymi pracownikami, których z uwagi na ich specjalistyczne kompetencje dopuszczono do podejmowania w pewnym zakresie decyzji natury przedsiębiorczej. Wykształcenie się z tego rodzaju relacji z kolei Wymaga z kolei autentycznego wzajemnego szacunku między dwiema wyżej wymienionymi grupami, opartego na rzetelnej ocenie moralnych kwalifikacji poszczególnych osób i szczerości ich zaangażowania w długofalowy sukces danego przedsiębiorstwa. Ponownie widać tu zatem kluczowy związek między ekonomiczną skutecznością a etycznym wyrafinowaniem. Centralna rola kapitału ludzkiego w gospodarce opartej na wiedzy wydaje się również stwarzać szansę na przezwyciężenie pozornej rozłączności między działaniami obliczonymi na ekonomiczną rentowność, a działaniami służącymi celom charytatywnym. Jedna z kardynalnych reguł inwestowania w wartość mówi, że w tym większe potencjalne zyski kapitałowe, im bardziej niedowartościowane jest dane aktywo w chwili jego zakupu. Na podobnej zasadzie można stwierdzić, że potencjalnie największą wartość jest w stanie wnieść do spółki pracownik, w którego zainwestowało się wtedy, gdy w oczach innych zdawał się nie przedstawiać żadnego potencjału produkcyjnego. Takimi zaś wydają się na ogół beneficjenci klasycznie rozumianej pomocy charytatywnej. Wystarczająco kompetentny przedsiębiorca może być zatem w stanie uczynić tego rodzaju osoby zarówno beneficjentami swojej filantropii, jak i właśnie dzięki owej filantropii swoimi najbardziej entuzjastycznymi i godnymi zaufania współpracownikami. Może tak stać się wówczas, gdy owa filantropia przybierze formę nieodpłatnego przekazania tymże osobom wiedzy, umiejętności oraz innych form kapitału intelektualnego jako naczyń połączonych, które wyzwolą z nich niedostrzeżony dotychczas przez innych potencjał produkcyjny, drzemiący głęboko i czekający na uwolnienie się pod wpływem pewnego impulsu, który sprowokuje lawinowy skok, jak za efektem kostek domina lub kuli śnieżnej. Rzeczony przedsiębiorca wykaże się wówczas strategiczną formą społecznej odpowiedzialności biznesu, Strategic C S R, czyniącą ową odpowiedzialność przejawem nie marketingowego sentymentalizmu, ale pragmatycznego wykazywania opłacalności działań humanitarnych, co stanowi kolejną wyrazistą ilustrację naturalnego uzupełniania się względów ilościowo-ekonomicznych i jakościowo-etycznych. Biorąc pod uwagę kreatywny i innowacyjny charakter działań przedsiębiorców, wymienione wyżej przykłady mogą okazać się jedynie czubkiem góry lodowej, czekającej na dogłębne przebadanie przez osoby gotowe, by uczynić pełny użytek z jakościowego potencjału rewolucji informacyjnej. Podsumowanie. Klasyczna definicja przedsiębiorcy według Josepha Schumpetera opisuje go jako osobę zdolną do tworzenia innowacji w zakresie charakteru produkowanych dóbr, metod produkcji czy też stojących za nimi struktur organizacyjnych. Biorąc pod uwagę wnioski wyłaniające się z powyższych rozważań, być może należałoby uzupełnić ową definicję o sugestię, że przedsiębiorca bywa również innowatorem w zakresie umiejętnego łączenia ekonomicznej rentowności z etycznym zaangażowaniem, a więc osobą kreatywnie jednoczącą różne porządki normatywne. Wracając do przywołanej we wstępie obserwacji Alhana, Można zatem powiedzieć, że co prawda proces swobodnej konkurencji rynkowej premiuje tych, którzy działają tak, jakby dążyli do maksymalizacji zysków, niezależnie od ich faktycznych intencji, które są w tym aspekcie pomijane, ale jednocześnie najbardziej premiuje spośród nich tych, którzy świadomie dbają o etyczną jakość przyjętych przez siebie strategii maksymalizacyjnych i w dłuższej perspektywie czasowej to ci ostatni będą najbardziej e, nagrodzeni i będą mogli cieszyć się długofalowym zyskiem, ponieważ przyciągną do siebie klientelę, przyciągną do siebie nowych kontrahentów, którzy będą zainteresowani, którzy będą zaintrygowani, którzy zaufają im i poprzez pozytywne oceny skuteczności, poprzez weryfikację rynkową na drodze właśnie preferencji konsumenckich będą mogli wyłonić się zwycięzcy. Mamy do czynienia z sytuacją, w której ilościowo ścisła porównywalność skuteczności rezultatów jest w istotnym sensie wypadkową jakościowej formy odnośnych intencji. Innymi słowy, ważne jest, aby działalność ekonomicznej w warunkach wielkoskalowej współpracy społecznej nie traktować w sposób binarny, jako zjawiska wyłącznie etycznego lub nieetycznego. Bo o ile dość łatwo jest zdefiniować sytuacje, w których działalność ta jest jednoznacznie nieetyczna, na przykład wtedy, gdy opiera się na kradzieży lub oszustwie, o tyle jej pozytywny potencjał etyczny może być realizowany w odniesieniu do praktycznie nieskończonego spektrum możliwości rozwojowych i podobnie jak w przypadku jej potencjału czysto efektywnościowego, ten również może być skutecznie realizowany wyłącznie w ramach metody prób i błędów, jaką jest kooperacyjna konkurencja właściwa dla systemu wolnej przedsiębiorczości nieskrępowanej przez państwowy interwencjonizm. Jeśli zatem chce się sprzyjać jakościowemu rozwojowi działalności ekonomicznej, należy zwalczać w sobie pokusę jej uetyczniania na siłę za pomocą środków politycznych, nacisków instytucjonalnych i traktowania etyki gospodarczej tak, jakby była ona działem filozofii politycznej. W świetle powyższych rozważań tego rodzaju podejście okazuje się bowiem nie tylko niezdolne do wyzwolenia etycznego potencjału przedsiębiorczości rynkowej, ale również wyjątkowo zdolne do jej przekształcenia w przedsiębiorczość polityczną opartą na destrukcyjnej pogoni za rentą. Zamiast tego należy mieć głęboką świadomość owego potencjału i poprzez przemyślane działania na rynku domagać się jak najpełniejszej jego realizacji. Konsumenci mogą sprzyjać osiągnięciu tego celu, będąc odpowiednio wybrednymi w zakresie oceny etycznej jakości oferowanych im dóbr. Producenci mogą mu sprzyjać nie tylko dbając o jego tego rodzaju jakość, ale też dając dobry przykład konkurentom. Inwestorzy, zwłaszcza tak zwani inwestorzy aktywiści, mogą uczulać właścicieli spółek publicznych na pozytywną zależność między ekonomiczną rentownością a etycznym zaangażowaniem.
Badacze rynku natomiast mogą opisywać ową zależność w jak najbardziej kompleksowy, przekonujący i inspirujący sposób. Jedynie w ramach tego rodzaju wielostronnej współpracy uczestników rynku można liczyć na to, że owa współpraca będzie przyjmowała coraz doskonalsze jakościowo formy. Tego zaś powinni sobie życzyć wszyscy, którzy rozumieją, jak unikatowym i potężnym narzędziem rozwoju społecznego jest działalność ekonomiczna oparta na świadomości zarówno efektywnościowych, jak i etycznych możliwości. A sponsorem tej części jest Tomasz Kłosiński, który wpłacił sto trzy złote na konto w Bitcoinie. Bardzo dziękuję.